Cześć wszystkim! Filmik troszeczkę inny niż wszystkie, ponieważ chciałem mniej więcej powiedzieć, dlaczego zająłem się akurat tematem A G D, yy, czemu te filmiki kieruję z takim obszernym opisem, yy, bo przede wszystkim chciałem wiedzieć, że po obejrzeniu takiego krótkiego skrótu, o czym jest ten kanał, yy, sami wiedzieli, czy chcecie wejść dalej, obejrzeć coś, yy, co może was zainteresować, tak? Bo patrząc na e, całokształt mojej pracy, a gdzie w A G D ogólnie zajmuję się już od około ośmiu lat, e, bardzo dużo klientów przychodzi do mnie, zadaje jakieś pytania, e, też szuka ukierunkowa-, takiego kierunku, jaką pralkę, lodówkę, e, cokolwiek innego wybrać. E, I bardzo dużo osób pyta się, czy to będzie na sto procent dobre. E, I od razu mogę na takie pytanie odpowiedzieć, nie wiem. Wszystko zależy, czego wy oczekujecie od tego sprzętu, jakie są wasze zapotrzebowania, a ja wam nie wskażę drogi na zasadzie takiej, ten sprzęt na sto procent będzie dobry, a ten nie. Bo w tym momencie na rynku zrobił się taki przestrzał, że nie da się powiedzieć na sto procent, że to jest lepsze od tamtego. W tym momencie podchodząc do, do, wy-, do wyboru pralki, lodówki, jakiegokolwiek sprzętu gospodarstwa domowego, skupiłbym się na funkcjonalności i który, z których funkcji my skorzystamy i będą nam przydatne, ewentualnie na możliwości naprawy danego sprzętu, gdzie jak patrzymy na pralki, mamy wymienne łożyska, ponieważ jest rozbieralny bęben, czy silnik inwerterowy, który jednak daje nam tą trwałość i bardzo dużo producentów daje na niego dziesięć lat gwarancji. I w, te, w tym kierunku bym raczej szedł, a już nie kierować się i mówić, że kiedyś ta firma była bardzo dobra i ona cały czas i ona się w ogóle nie popsuje, bo już tego na rynku nie ma. Firmy są bardzo porównywalne, a różnią się cen, różnica cenowa polega na technologii, jakie zostały w niej zastosowane, czy systemy, które są. To przede wszystkim dlatego zacząłem kręcić tak obszerne filmy z wyjaśnieniem praktycznie każdego systemu, który mi jest wiadomo i do którego mogę się dostać, objaśnienia tego systemu. To przede wszystkim te filmy, z tego wynika, dlaczego ten film jest taki długi. Następnie, dlaczego zdecydowałem się na formę przekazu poprzez filmy na YouTubie z objaśnieniem takim, że pokazuję mniej więcej, jak wygląda, gdzie to się umiejscawia, bo lepiej to trafia do, do Was, jak oglądacie, kiedy widzicie, o czym mówimy. Druga sprawa, Nie wiem, z czego to wynika, ale w sklepach sieciowych, nie obrażając oczywiście nikogo, bardzo często zdarza się to, że osoba, która sprzedaje, nie ma zielonego pojęcia, co sprzedaje. Czyta informacje, które są wydrukowane na kartce, gdzie sami możemy to zrobić, nie wiedząc, jak działa dany system, i dużo osób, wracając do mnie, zadaje bardzo dziwne pytania lub mówiąc, twierdząc, że tam na sto procent mi powiedzieli, że to, to czy tamto, ponieważ wchodząc na stronę jakichś tam firm, tutaj jest taki przykład Electroluxa, gdzie jest podany dość niski model i przekręcamy dalej, scrollujemy stronę i nagle patrzymy, a tam są programy parowe, gdzie w ogóle ta seria nie ma tych programów parowych, dopiero jest w później specyfikacji niżej napisane, że programy parowe nie. Gdzie to wprowadza jednak nas w błąd, a ja bym chciał tego uniknąć i dlatego też kieruję, po to kręcę te filmy, żebyście mieli pełną świadomość, co kupujecie, z czego korzystacie i czy chcecie za to zapłacić pieniądze. Nie mam tu na celu wskazać faworytów, bo zawsze każda firma będzie miała swój odpowiednik modelowy do innej firmy, gdzie będą miały podobne funkcje, gdzie te funkcje będą się troszeczkę inaczej nazywać, natomiast będą miały to samo. Czasami zdarzają się rozwiązania, które są patentowane i są tylko u jednej firmy, natomiast nie daje to jakiegoś super, super możliwości, czy o wiele lepszej jakości danego produktu. No ale to już, tak jak mówię, sami musicie zdecydować się, czy dany produkt jest dla was. I po to są te filmy, żebyście wiedzieli, co kupujecie i czy wam, czy chcecie wydać tyle pieniędzy za coś, co na przykład nie będziecie korzystać, a ten produkt tyle kosztuje, ponieważ to ma. No i myślę, że taki wstęp wystarczy. Zapraszam do oglądania filmików, do świadomych decyzji zakupu, czy nam jest to potrzebne, czy nie. Oczywiście, aby być na bieżąco, dajcie subskrypcję, dzwoneczek. Te filmy pojawiają się w takiej ramówce jak poniedziałek, środa i piątek o godzinie osiemnastej. I za każdym razem staram się dodawać coś nowego, zróżnicowanego i różnych firm, tak, żebyście mieli to porównanie i znaleźli to, te odniesienia tych systemów w każdym, w każdej firmie, żeby potem nie było kłopotu, jeśli wy coś chcecie, sprzedawca nie do końca może przekazać wam tą wiedzę, a wam na pewno to jest potrzebne. Cześć!